I seek you out, flay you alive.
Siemanko, to znowu my. Pamiętacie, jak byliśmy tydzień temu na cmentarzu, gdzie pochowani byli nasi rodacy? To po drodze, jak wracaliśmy, zastaliśmy taką amerykańską restaurację, to amerykańska chyba, nie?
Amerykańska, amerykańska.
I stoją tutaj takie amerykańskie autobusy z tej strony i samochody policyjne.
Tak.
I właśnie na dzisiejszym odcinku wam je pokażemy, zobaczymy, jak one wyglądają, bo mamy okazję zobaczyć.
Pokażemy.
Więc zapraszamy na odcinek.
Tak, jeszcze. Yo! Proszę zobaczyć, jaki piękny, dawny, szkolny bus. On jest teraz tak.
Autobus, autobus, mordo.
Tak, no po tym napisie mnie to tak strategowało. Yy, piękna sprawa. Pięknie wygląda, pięknie odrestaurowany. Proszę zobaczyć, jak on super wygląda. Kiedyś im dzieci jeździły do szkoły, teraz jest to zrobiony, pisze, że party bus. Podejrzewam, że po prostu ludzie, którzy większymi ekipami przyjeżdżają tu do restauracji, to są zabierani takimi busami, bo tu stoją dwa te busy.
Można go wynająć pewnie.
I wynająć go prawdopodobnie można i przyjechać tu, bo spójrzcie, to jest naprawdę bardzo duża restauracja. Widać i na zewnątrz dużo miejsca i wewnątrz bardzo dużo miejsca.
Się nazywa Roadhouse? Road?
Tak.
Roadhouse, nie? Czy jak?
Roadhouse, no.
Roadhouse, no.
Roadhouse. Proszę zobaczyć, tylne wyjście. No mega, mega pięknie wygląda ten autobus.
Szkoda, że nie jest otwarty, nie? Weź zobacz.
No szkoda, super, co? Nie, nie rusza się. Pięknie wygląda. O, jest ładowany akurat, chyba akumulatory ładują, no ale no pięknie wygląda. Proszę zobaczyć, tu stare znaki. Jak hamowali, czy migacze były, to się wystawiały wcześniej takie znaki. Na bok się wystawiał i sygnalizował, że skręcamy w lewo, czy jak z drugiej strony się otwierało, że skręcamy w prawo. Pięknie wygląda. Taką maszyną to bym się przejechał. O, proszę spojrzeć, nawet kamerę ma zamontowaną z przodu. Chyba w razie kraksy, jakby coś było, żeby było dokumentowane.
Dobra, idziemy zobaczyć te policyjne samochody. Zobaczcie, jakie kozaki tu stoją.
Tak.
To amerykańskie, nie? A co to jest za marka w ogóle?
K tak. Caprice, Caprice i to drugie będzie Dodge.
A to jaka jest marka to?
To jest stary Caprice.
Caprice? Co to?
Caprice, no Ford Caprice. Ford Caprice.
O.
Proszę zobaczyć, klatka w środku. Radio.
Słońce odbija, nie widać za dobrze. Ale jest identyczny, oryginalnie zachowany amerykański samochód policyjny.
Ale tak.
Io, io, jadą na sygnale.
<laughs> Pięknie wyglądają.
Wiecie co, zobaczcie, tu są lampy i w nocy podejrzewam, to jest wszystko oświetlone i pewnie zajebiście widać te fury.
Tak, żeby było widać.
A tutaj ciebie zaraz wsadzę, jak będziesz nie będziesz posłuszny. No nie widać, lipa.
Co te takie kratki, to ja bym przegryzł. Ale skóra jest.
A to co to jest za fura ta?
A ten drugi to jest Dodge.
Pięknie wygląda. Widać, że te auto to jest Miami Police.
O, na kozaku, no.
I am Miami Beach.
Ale pano.
No super, no to już widać, że to jest auto, nie? Pięknie w środku, piękne, piękne zegary.
Ciekawe, który rok tego auta.
No ci powiem, że stary nie będzie, bo widać, że jest taki bardziej nowoczesny.
Panet. Nie widać nic, ale nawet są kajdanki w środku.
No, kajdanki w środku. Pięknie to wygląda. Ten już jest taki kozacki, naprawdę kozacki.
<laughs> On coś, nie, coś ten, nie?
E? Włączają coś, no.
On się sam włącza chyba.
Yy, tak, znaczy tam koleś patrzy na nas, to pewnie on to włącza.
Dodge.
Dodge. No piękna sprawa. Dodge szczerze. Sam bym się taki przejechał, ale...
Ty, taki jakbyśmy, taki jakbyśmy mieli, byśmy go napisali tutaj sobie Spinki Holland.
O, to był kozak. Musimy zagadać, kurczę, coś takiego wykombinować. I będziemy jeździć z przodu oczywiście.
No ale wam powiem, że tutaj trzeba przyjechać kiedyś coś zjeść, nie? Jest wcześniej rano, ale restauracja widzę na kozaku.
Tak. Tak, kozacka. Aż mi normalnie jeszcze nic nie pachnie, ale już mi ślinka cieknie, bo naprawdę fajnie wygląda. Fajnie, zadbanie zrobione wszystko. Jak oni takie auta ściągli, takie busy, czyli ta restauracja musi mieć.
Dobra, dawaj, może jedziemy gdzieś na jakąś stację benzynową, napijemy się kawy, zjemy jakąś kanapkę i chwilę pogadamy jeszcze z wami.
Hajsik. Tak, coś, jakąś kanapkę. Tak jest.
Także widzimy się za moment.
Ruszamy. Jo!
Dobra, mordeczki, to jedziemy sobie na kawę, jakąś kanapkę zjeść.
Tak, od rana jeszcze nic nie wrzucaliśmy na ruszt. Trzeba coś zajeść, napić się kawusi. No i powoli.
Ale sk skwar jest, co?
Jest, jest, strasznie. Powiem wam, że teraz bez klimy to by nie dało rady, nie?
Dobrze, że masz, no, dobrze, że masz klimę nabitą, bo ja pierniczę.
Wyobraźcie kiedyś, nie? Się okno otwierało na maksa i się jechało, nie?
Daj spokój, to nie idzie wyrobić, nie?
I tak... Ale nikt nie narzekał wtedy, nie? A teraz już ludzie tak się przyzwyczaili do klimatyzacji, że bez tego ani rusz, ci powiem, nie?
No, no.
Klimy nie nabijam, to nie jadę w podróż żadną dłuższą, nie? Bo to...
No weź, jakbyś teraz mieszkał gdzieś sobie w Dubaju, no to przecież tam bez klimy to nie wyżyjesz, nie?
Gdzie? Ale wiesz, Dubaj, w Dubaju to masz nawet przystanki na dworze, masz klimatyzowane, że jak czekasz na autobus, wbijasz się do środka i masz ciepło, nie?
No wiem, ale Dubaj bogaty kraj, nie?
No właśnie o to chodzi.
A co tam u was, y, mordeczki, co tam porabiacie dzisiaj? Jak wam mija dzień? Piszcie w komentarzach.
Tak, tak, tak. Też byśmy się chcieli coś dowiedzieć o was.
Popatrzcie sobie trochę na holenderskie drogi, chociaż tutaj nic nie widać.
Nic tu nie ma.
Ale coś do was pogadamy. O, mamy Shell, dawaj wbijamy na Shella.
Jeszcze raz, wbijamy.
Tak, wbijamy na jakąś kawę, jakieś ciacho, czy jakąś kanapkę i, i zobaczymy, co tam dalej się będzie toczyło. Czekaj, zwolnij, pokażemy cenę benzyny.
Dokładnie.
Yy, macie. Benzyna, nie wiem czy widać, weź trochę podjedź bliżej. Jeszcze, jeszcze mordeczko.
Stój. Euro pięćdziesiąt, euro pięćdziesiąt cztery benzyna, diesel euro dwadzieścia jeden, V-Power euro siedemdziesiąt.
Cztery.
Oh my god!
No, autogaz.
Ceny jak z kosmosu.
Gaz pięćdziesiąt dziewięć centów.
No gaz, ale ja nie jestem zwolennikiem gazu.
No wiadomo, wiadomo. <laughs>
U mnie musi być benzyna, musi czuć zapach benzyny, musi słychać silnik.
Tak jest.
Weź gdzieś tam zaparkuj, tam koło tamtego auta niebieskiego, widzisz?
Jak, jak gaz to tylko, jak gaz to tylko z tyłka.
Na prawej stronie. Koło tego Volkswagena se stanie już. I wbijamy na jakąś, na jakiegoś, na jakąś kawkę, gdzieś tu sobie staniemy i sobie pobajerzymy.
Otwarte, otwarte. Tak.
Dobra, to wbijamy, widzimy się za moment.
Yo. Tak, jesteśmy już po zakupach.
Jesteśmy, witamy. Wzięliśmy sobie dwa razy Americano, czarną kawę Americano.
Tak. Dokładnie.
Oczywiście jedzonko, bo tam już nawet niektórzy się zamartwiali, że czemu nie jemy na odcinku, no to dzisiaj wjeżdża.
Tak, więc dzisiaj będziemy jedli. Kanapeczka z omlecikiem i z bekonikiem.
Nie jadłem jeszcze kanapki z omletem i z bekonem.
Ja już kiedyś jadłem, jest dobra, dobra. I cztery euro koszt takiej kanapeczki jednej.
cztery euro kawa na stacji, średnia Americana Black dwa euro.
Tak. Oczywiście poszły też inne zakupy.
Nie wyobrażam sobie życia bez kawy. A no tak, bo dzisiaj mamy ognisko.
Kupiłem na ognisko drzewa, siatka.
Będziemy smażyć kiełbasy z kija, mordy.
Tak, pięć euro za taki worek drzewa. No i rozpałka musi być. To podejrzewam dziesięć euro będzie kosztowało.
No.
I coś zimnego.
Ale skwar jest konkretny, wam powiem, nie?
Jest, pali w plecy niesamowicie.
Ciekawe ile stopni teraz właśnie, nie ma jak sprawdzić.
O.
Ale ze trzy dyszki już będzie, nie?
No teraz nie ma jak. Na pewno. Mm. To co, po bułeczce, nie?
Dobra, no jasne.
Trzeba tu się pędzlować. Zaraz południe.
Zobaczymy. My ogólnie jesteśmy fanami jedzenia takiego ulicznego, że gdzieś jakąś bułkę na mieście.
Tak.
Chcemy zrobić też taki odcinek Holland Street Food, że będziemy chodzić i jeść różne dania uliczne holenderskie. Pokaż może do kamerki, jak wygląda w środku ta bułeczka. Dobra?
No pyszna. Boczunio siedzi, omlecik siedzi, jeszcze jest jakiś sos.
Bekon, omlet. To ale dobry pomysł, żeby sobie w domu zrobić taką kanapkę, nie?
Ale bardzo dobry. Mhm. Bardzo dobre.
Pewnie na podróż jak znalazł. Smacznego!
Smacznego. No. Chciałem nam jeszcze dać majoneziku, ale zrezygnowaliśmy już.
Dobra, słuchajcie, bo nie każdy lubi. Idziemy oglądać jak jemy. Jak komuś przeszkadza, to sobie przewincie.
<laughs> Bym się udusił normalnie. No.
Dobra, no.
Będziecie gdzieś na stacji, naprawdę polecamy.
To moja była, nie może?
Bardzo dobre. Tamta.
Bardzo dobre, no.
Daj, ja wyrzucę od razu. Śmietnik niedaleko.
Wow.
Jedziemy zaraz do domu, nie?
Tak. Jeszcze dużo obowiązków, trzeba na grilla naszykować.
Grill, ognisko.
Grill, ognisko, no. Alkohol schłodzić.
No dzisiaj pijemy bimber.
Tak.
pięćdziesięcioprocentowy. Dostaliśmy od Zdzisia z pracy. Pozdrawiamy Zdzisiu.
Pozdrawiamy. Dzisiaj go obalimy.
A jutro będzie...
Ból głowy, kacyk. Chyba że do tego nie dopuścimy.
<laughs>
<laughs>
Nie da rady, mordo.
A wiem, przecież żartuję. Co bym nie chciał.
To ale powiem ci, że dobry pomysł, żeby sobie zrobić taką kanapkę w domu. Usmażyć sobie omleta, taką szyneczkę.
No.
Nie jadłem kanapki z omletem. Powiem wam, pierwszy raz w życiu jem kanapkę z omletem i jest całkiem spoko.
Dobra, no. Ta bułeczka to jest taka pszenna, nie? Czy grzysikowa jakaś taka kurwa.
Będzie chyba pszenna, no.
No.
No to jest masełkiem posmarowane.
Fajnie tylko. Masełkiem i jakiś sosik jest.
Masełkiem chyba z przyprawami takim jakby.
O, no. Ziołowymi. Czuć. Mhm. Weź teraz gdzieś nad wodą, taki gorąc.
No byłem przedwczoraj, ludzi mnóstwo, no.
No, jest, jest, jest bardzo dużo. No nie ma co się dziwić, w domu gorąco, no wiesz.
Dopiero
Lepiej się ochłodzić nad wodą.
przełkłem. Dopiero pierwszy raz nad wodą w tym roku byłem parę dni temu. Nad y, jeziorem. Pierwszy raz w tym roku, bo pogoda była lipna cały czas, nie? Teraz dopiero w sierpniu tak strzeliło, ale to będzie też dwa trzy tygodnie.
No,
W tym roku wam powiem, że lato nie jest za fajne w Holandii. Dwa tygodnie grzeje, a resztę, resztę lata to była lipa, nie?
tak, ale z tego co wiem, to praktycznie wszędzie tak, nie?
Zobaczymy jak dalej.
W Polsce też, bo tydzień pogrzeje, potem burze, wichury.
Mm.
No to jest to samo, to tak samo. No tu ostatnio było cały czas pochmurno, nie? Teraz ten półtorej tygodnia teraz będzie fajnej pogody, a potem znowu, no.
To jest moja kawa, nie?
Nie wiem, czy mam tam ostatnio.
Mm.
Amerykańskie coffee.
Kawa do omlecika jak najbardziej.
O. Czuć, że amerykańsko, nie?
To mi było trzeba, to mnie stawia na nogi.
Yes, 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 of course. No. Dobra. Akurat nikogo nie ma.
Chodzimy do sklepu i pani za kasą się pyta, w jakim języku rozmawiamy.
Cichutko. No tak, no. Mówi, bo tak podobny do niemieckiego.
<laughs>
Mówi, czy nie? Ja mówię, że nie, że całkiem inny. A to w jakim? Nie, że po polsku. A, bo ona myślała, że to y, niemiecki jest. No i czy rozumiemy? Się pytała, no oczywiście, no. Coś się rozumie.
To?
Ale widać, że ruchu na tej stacji nie ma, nie? O, poszedł, <clears throat> przyjechało auto z Kowebu.
Popiję sobie teraz akwą. Którego?
Tak. E, czyli pewnie Polacy. To polska firma. Tak, auto napakowane ludźmi pełne.
To może z roboty wrócę. Nie, bo w sobotę, w sobotę też pracuję.
No.
O kurde.
Mhm.
Ale jest mega, jest tak gorąco, a nie mamy gdzie ustawić kamery. Musieliśmy stanąć na środku słońca, bo w cieniu nie ma gdzie postawić.
Niestety. Ale i tak zaraz będziemy zawijać dalej. Bo jednak w aucie najbardziej przyjemnie.
No dzisiaj będzie taki luźny odcinek, bo my będziemy wrzucać ogólnie wszystko, nie? Raz jakąś y, zwiedzanie, raz pracę, raz taki o zwykły wypad jak dzisiaj gdzieś na stację.
Tak, tak.
Żeby po prostu była obszerna tematyka i żebyście się nie znudzili szybko nami.
Tak jest. I tak jak mówię, jakbyście chcieli coś zobaczyć, to proszę pisać w komentarzach.
Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w Holandii. Tam ktoś pisał komisy. Możemy zrobić komisy za jakiś czas, no.
Zrobimy komisję na pewno. Mamy dużo pomysłów, tylko teraz po prostu potrzebujemy czasu. Bo jak wiadomo, chodzimy też do pracy, po pracy nagrywanie, jeszcze w domu różne obowiązki. Więc tak naprawdę, no, no, no jest, jest.
O, jest masakra dzisiaj. Tylko pod wiatrak się w, y, wrąbać albo pod jakąś klimę i
Piwko zimne do ręki.
może nas poznali, że ulubiony polski kanał w Holandii. <laughs>
Na pewno.
Którą mamy godzinę?
Za pięć jedenasta.
No dobra, no to wracamy do domowych obowiązków.
Na dwunastą zajedziemy, po dwunastej. Tak.
Co i do następnego. Trzymajcie się. My się zwijamy na chatę. Pozdrawiamy Spinki Holland. Yo!
Yo, yo.